Dzień Wszystkich Świętych, koniec z handlem balonami przy cmentarzach, ulica Limanowskiego zamknięta na 4 dni. Powiemy również o siatkarzach Cerrad Czarnych Radom, którzy w piątek rozegrali nietypowy mecz. Radomiak Radom jedzie na mecz do Bełchatowa. Monika Stanikowska, witam i zapraszam na piątkowe wydanie dziennika. Powoli zbliżają się uroczystości związane z Dniem Wszystkich Świętych oraz zaduszkami. Zakład Usług Komunalnych wciąż czeka na zgłoszenie osób, które będą chciały sprzedawać znicze i kwiaty w pobliżu radomskich nekropolii. Już teraz wiadomo, że przy samych bramach cmentarzy nie będzie można kupić balonów lub popcornu, które nijak mają się do zbliżających świąt. Wiemy także, którymi ulicami będzie można dojechać do dwóch największych radomskich nekropolii.
W tym roku Zakład Usług Komunalnych w Radomiu przygotował wokół cmentarzy około 600 miejsc handlowych.
183 miejsca zostało już zarezerwowane, ale ta liczba może oczywiście się zwiększyć. 37 spośród nich to miejsca, które zajmą państwo, którzy będą sprzedawali gastronomię, natomiast pozostałe 146 to będą miejsca dla osób, które zadeklarowały sprzedaż zniczy oraz kwiatów. W porównaniu do zeszłego roku jest to porównywalna kwota, znaczy porównywalna liczba, jeżeli chodzi o miejsca i zainteresowanie.
Podobnie jak w poprzednich latach, ZUK wprowadził pewne ograniczenia, jeśli chodzi o handel rzeczami, które nie nawiązują do Dnia Wszystkich Świętych.
Chcąc zachować powagę tych dni, ci najemcy, którzy zadeklarowali sprzedaż tego typu rzeczy, zostali przez nas nieco oddaleni od głównych bram. Przy głównych bramach znalazło się miejsce dla radomskich organizacji pozarządowych, m.in. harcerzy oraz organizacji kościelnych.
Wiemy również, jak będzie wyglądała organizacja ruchu w mieście pod koniec przyszłego tygodnia. Od 29 października do 1 listopada ulica Limanowskiego będzie zamknięta między ulicami Maratońską i Tytoniową. Zamknięte będą też ulice Chopina, Obrońców, Kurpiowska, Ordona, Kujawska i Hutnicza. Ulica Dębowa od Limanowskiego do parkingu będzie drogą jednokierunkową. Dojazd do cmentarza na Firleju będzie możliwy wyłącznie od strony ulicy Warszawskiej. W drugim kierunku będą mogły jeździć tylko autobusy miejskie. Południowe pasy ulic Ofiar Firleja od Warszawskiej do Mieszka I i Witosa od Warszawskiej do przedłużenia Mieszka I będą przeznaczone dla pojazdów indywidualnych. Podobnie będzie też na ulicy Mieszka I wraz z jego przedłużeniem. MZDiK apeluje do kierowców prywatnych aut, żeby nie jechali przez Józefów do trasy E77, ponieważ będą zawracani tam przez policję. Funkcjonariusze będą wpuszczali w ulicę Mieszka I na północ od Ronda Powstańców Warszawy i Aleksandrowicza Na zachód od pętli autobusowej naprzeciw szpitala wyłącznie autobusy miejskie albo inne uprzywilejowane pojazdy. Zakaz ruchu kołowego będzie wprowadzony na odcinku ulicy Aleksandrowicza od szpitala na Józefowie do ulicy Warszawskiej. Tą drogą będą mogły jeździć wyłącznie autobusy miejskie lub karetki pogotowia ratunkowego.
Korzystając z dłuższej przerwy od ligowych zmagań, siatkarze Cerrad Czarnych Radom rozegrali towarzyskie spotkanie z zawodniczkami MUKS 13 Radom. A wszystko w ramach akcji prowadzonej przez Komendę Wojewódzką Policji Narkotyki, dopalacze, ulegniesz, przepadniesz, do której włączyła się m.in. drużyna prowadzona przez Roberta Prygla. Uzależnieni od sportu to hasło przyświeca akcji prowadzonej przez mazowiecką policję. A piątkowe spotkanie było doskonałą okazją do inauguracji tego projektu. W ramach akcji Narkotyki, dopalacze, ulegniesz, przepadniesz drużyna Cerrad Czarnych Radom rozegrała mecz z siatkarkami publicznego gimnazjum nr 13.
Chcemy przekazać młodym ludziom, że sport może być alternatywą uzależnień. Chcemy im pokazać, że poprzez rozwijanie swoich pasji, zainteresowań, uprawianie różnych dyscyplin, chociażby sportu, czy też różne sztuki teatralne, filmowe, możemy pokazać, jak można spędzać wolny czas i nie tylko będąc w szkole, ale również jak można spędzać ten wolny czas poza szkołą.
Od stycznia do połowy września do radomskich szpitali trafiło 42 mężczyzn i 11 kobiet z podejrzeniem zatrucia po spożyciu dopalaczy. Organizatorzy liczą, że przez takie działania jak to piątkowe, to sport będzie jedynym uzależnieniem młodzieży. Dlatego w akcję zaangażowały się także radomskie drużyny sportowe. Cerrad Czarni jako pierwsi rozegrali towarzyskie spotkanie z gimnazjalistkami. Było dużo śmiechu, zabawy, ale także dobrych siatkarskich zagrań. W trakcie piątkowego meczu zawodniczki MUKS 13 Radom zachęcały swoich rówieśników do uprawiania sportu.
Daje mi to przyjemność i no nie wiem, nie nudzę się po lekcjach. Po prostu sport to zdrowie i promowanie go jest świetne.
Siatkarze radomskiego klubu również popierają takie akcje. Jak przyznają zawodnicy, w tym meczu nie liczył się wynik, a samo uczestnictwo.
Dziewczyny sobie radzą, fajna jest zabawa, to chyba tutaj najbardziej o to chodzi i o ten całe wszystkie dopalacze, używki, żeby pokazać, że tak naprawdę to jest złe, że można się bawić w inny sposób, że na przykład sportem.
Ostatecznie obie drużyny rozegrały dwa sety. Mecz zakończył się wynikiem 1-1. W najbliższy weekend kolejne ligowe spotkanie rozegrają piłkarze Radomiaka Radom. Podopieczni Wernera Liczki w meczu 14. kolejki drugiej ligi zmierzą się z GKS-em Bełchatów. Zieloni będą faworytem tego starcia, ale zespołu z województwa łódzkiego nie można lekceważyć.
GKS Bełchatów to aktualnie 12. drużyna w ligowej tabeli. Do tej pory zespół Andrzeja Konwińskiego zgromadził 15 punktów, odniósł 5 zwycięstw, 3 spotkania zremisował i 5 przegrał. Warto jednak dodać, że faktyczny dorobek drużyny jest większy. Spadkowicz z pierwszej ligi wywalczył 18 punktów, ale przed sezonem dostał karę 3 ujemnych punktów za niespełnienie wymogów licencyjnych.
Drużyna z Bełchatowa przeżywa spore problemy finansowe, dlatego też jej kadra w większości składa się z młodych zawodników.
To jest jeden z tych zespołów, który rzadko bardzo od początku, od tych pierwszych meczów stabilizowany, a gra zawsze tak 13-14 zawodników. No, także oczywiście jest to potem plus w tym zgraniu, także myślę, że tak, no, że po wszystkich względach mecz bardzo ciężki, bo jak ten zespół uwierzy, a właśnie mają powód, bo ostatni mecz wygrali u siebie z Rowem Rybnik. Widziałem ten mecz, bardzo dobry mecz, a wygrać na Siarce 2-1, no to tam tak myślę, że to też jako jest jakiś wynik.
Prawdziwym problemem Radomiaka w tym sezonie jest postawa w meczach wyjazdowych. Na 7 rozegranych gier podopieczni czeskiego szkoleniowca wygrali tylko jeden mecz ze Stalą Stalowa Wola. Zremisowali 4 spotkania i zanotowali 2 porażki. Zdecydowanie lepiej Radomiak radzi sobie przed własną publicznością, gdzie na 6 spotkań wygrał 5, a przegrał tylko raz z Puszczą Niepołomice.
Przewidywanie przed sezonem były, że ten zespół będzie grać lepiej na wyjeździe, że tam jesteśmy mocni, ale a možno, że będzie kłopotów jako tutaj u nas. No a prawda jest odwrotna, tak, ale jako ja wierzę, że z tym powoli jako no ten zespół jest właśnie, jest wszystko ok, no także mam nadzieję, że w tych meczach, a już w sobotę, że tam będzie zmiana, a chciałbym taki mecz, powtórku meczu, jak sme zagrali na Odrze.
Dużym powodem do zadowolenia dla trenera ekipy ze Struga jest powrót do zdrowia kontuzjowanych zawodników. Aktualnie w treningu jest 19 zawodników z pola, a to oznacza, że 3 z nich trener Liczka nie będzie mógł zabrać do meczowej osiemnastki. Takiej komfortowej sytuacji dawno w radomskim klubie nie było.
Nasze takie wspólne marzenie jest ten podstawowy skład stabilizować. No także nie chcę robić zbytnie jakichś ruchów, ale wyjść z podstawowego składu z ostatniego meczu.
Radomiak plasuje się obecnie na trzecim miejscu w ligowej tabeli i niezależnie od wyniku sobotniego starcia na tej pozycji zostanie. Początek meczu o godzinie 15. Retransmisja spotkania tuż po jego zakończeniu na www.Zebrra TV.
Tym razem w książce na weekend mamy dwie propozycje dla miłośników twórczości Andrzeja Wajdy. Pierwsza z nich to autobiografia reżysera Kino i reszta świata. Drugą natomiast jest biografia autorstwa Eweliny Nurczyńskiej-Fidelskiej zatytułowana Polska klasyka literacka według Andrzeja Wajdy. Lektury poleca Agata Morgan z Miejskiej Biblioteki Publicznej w Radomiu.
Chciałam polecić książki o Andrzeju Wajdzie. Andrzej Wajda zmarł kilka dni temu i trochę to zakrawa na paradoks, ale bardzo często jest tak, że po śmierci kogoś wybitnego, wielkiego, bardziej interesujemy się jego życiem niż wtedy, kiedy żył. Tak też pewnie jest i teraz. Jest sporo czytelników, którzy teraz właśnie sięgną po jego biografię czy po autobiografię. Ja właśnie chciałam powiedzieć o autobiografii Andrzeja Wajdy, Kino i reszta świata. Jest ona o tyle ciekawa, że tam dosyć szeroko czy obszernie poruszane są wątki radomskie. Andrzej Wajda był związany z Radomiem, z naszym miastem. Mieszkał tutaj przez kilkanaście lat swojego życia. Stąd tutaj spędził okupację, wojnę i stąd jakby wyruszył w dorosłość. Tu chodził do szkoły i ten radomski wątek bardzo mocno zaważył na jego życiu, na jego twórczości, o czym właśnie wspomina między innymi w tej autobiografii. No wielki twórca, taki wielki twórca, powiedziałabym nawet narodowego kina, pomimo często nowatorskiej formy, w końcu sięgał po największe utwory literackie, najważniejsze dla nas, dla Polaków. I jakby o tym jest ta druga książka. To jest Polska klasyka literacka według Andrzeja Wajdy, autorstwa Eweliny Nurczyńskiej-Fidelskiej. To jest trudna praca, to jest tej autorki doktorat i ona jest napisana takim specyficznym językiem, natomiast na pewno bardzo tak wnikliwie i też <laughs> obszernie analizuje inspiracje literackie w twórczości Andrzeja Wajdy. Na pewno można sięgać również po inne książki związane z Andrzejem Wajdą. Dla mnie osobiście najbardziej interesujące będą chyba te, które zapewne pojawią się po śmierci Andrzeja Wajdy, bo w tej autobiografii, która wyszła w 2000 roku, nie ma na przykład tego ani słowa o zaangażowaniu Andrzeja Wajdy w budowę Centrum Elektrownia w Radomiu. Zdarzyło się to już w latach, po roku 2000, w latach 2006, 2016 możemy chyba powiedzieć. I jest to dla nas, Radomian, jakaś taka szalenie ważna sprawa. Miejsce, w którym ma być prezentowana kolekcja radomska zbierana przez bardzo wiele lat. Natomiast nie znamy stanowiska Andrzeja Wajdy. Pewnie to jest taka książka, na którą wszyscy czekamy.
A na koniec tego wydania tradycyjnie mamy dla Państwa zaproszenie do obejrzenia najnowszego odcinka Słonecznej TV, a w nim relacja z radomskiej edycji Międzynarodowego Konkursu dla modeli i modelek Fresh Faces 2016.
Dzisiaj przygotowaliśmy trzy pokazy. Będzie stylizacja bardzo elegancka, biznesowa. Kolejna stylizacja będzie taka w trendach ze sportowym obuwiem i trzecia stylizacja będzie to wisienka na torcie, czyli pokaz bielizny.
Ten odcinek już teraz dostępny jest na www.Zebrra TV. I tym zaproszeniem kończymy to wydanie dziennika. Przed nami jeszcze sport i prognoza pogody. Do zobaczenia!
Prawdziwy hit czeka nas w sobotnie popołudnie na stadionie przy ulicy Narutowicza. Lider tabeli czwartej ligi Broń Radom zmierzy się z wiceliderem i kandydatem do awansu Wiktorią Sulejówek. Broniarze wystąpią w osłabionym składzie, gdyż kontuzjowany jest lider zespołu Arkadiusz Oziewicz. Pierwszy gwizdek sędziego o godzinie 16. Po wielkich emocjach w Champions League czas na powrót do zmagań w polskiej Ekstraklasie. W sobotę o godzinie 17 Rosa Radom zmierzy się na wyjeździe z Treflem Sopot. Podopieczni Wojciecha Kamińskiego są wyraźnym faworytem, ale zespołu z Trójmiasta w żaden sposób nie można lekceważyć. O pierwszego wygranego seta i przede wszystkim pierwsze zwycięstwo powalczą na wyjeździe siatkarki MKS Leclerc Radomki Radom. Podopieczne Krzysztofa Kubika zmierzą się w sobotnie popołudnie z San Pajda Jarosław. Początek meczu o godzinie 17. W sobotę o godzinie 18 w hali UTH w Radomiu kolejne ligowe spotkanie rozegrają piłkarze ręczni klubu sportowego Uniwersytet Radom. Ich rywalem będzie HKS Łódź.
Odkryj słoneczną stronę segregacji odpadów.
Segreguj śmieci, pokaż ekoklasę, zachowaj kasę.
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne. Łączy nas krew, która ratuje życie.
W sobotę w Radomiu pochmurno i deszczowo, na termometrach 8 stopni. W niedzielę pochmurno z przejaśnieniami, ciśnienie będzie rosnąć. W poniedziałek przelotne opady deszczu, a termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą 11 stopni.